Sławomir!
Sławomir!
Sławomir! Sławomir!
Teraz już wszystko wiem, bawiłem grubo się i w Ameryce. U S A. Gdzieś pod palmami raj, mówili jedź, bo tam podobno życie. To był przepiękny czas, życie tętniło w nas, pamiętasz miła? Lecz to w ojczyźnie właśnie nam się przydarzyła. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czarzy twoje oczy, rozpędzone jak motocykl. Hej, wypijemy wszystkie drinki, a z Cekiny błyszczą twe, uśmiechem kusisz mnie, D J przygrywa. D J przygrywa. Splecione ciała dwa, tak piękni ty i ja, szczęście nadpływa. Choć na parkiecie tłum, tu dzisiaj oprócz nas nikogo nie ma. Cześć, tu Sławomir, a w mych ramionach Magdalena. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czarzy twoje oczy, rozpędzone jak motocykl. Hej, wypijemy życie.